Dzień dobry. Naszym tematem jest dziś Dbamy o Ziemię. Kochane dzieci, co robimy, aby dbać o ziemię? Zbieramy śmieci, segregujemy śmieci, sadzimy drzewka, podlewamy rośliny. Nauczymy się dzisiaj piosenki Dbamy o Ziemię. Dużo śmieci, dużo śmieci, wszędzie jest, wszędzie jest. Żeby było czysto, trzeba je pozbierać. Spieszmy się, spieszmy się. Nasza ziemia, nasza ziemia, czysta jest, czysta jest. Bardzo ją kochamy, więc o czystość dbamy. Cieszmy się, cieszmy się. Segregujmy, segregujmy śmieci dziś, śmieci dziś. Segregacja śmieci, segregacja śmieci, ważna jest, ważna jest. No i wracamy do naszych obrazków. Do każdego obrazka ułóż zdanie. Policz wyrazy w swoim zdaniu. Pod obrazkami narysuj tyle kropek, ile wyrazów jest w zdaniach. Pierwszy obrazek. Układamy zdanie. Dzieci zbierają plastikowe butelki. Ile mamy wyrazów w zdaniu? Dzieci zbierają plastikowe butelki. 4. Więc robimy 4 kropki. Drugie zdanie. Dzieci sadzą drzewko. Ile mamy wyrazów w zdaniu? 3. Dzieci sadzą drzewko. Więc robimy 3 kropki. Następny obrazek. Dziewczynka podlewa kwiatki. Ile mamy wyrazów w zdaniu? Również 3. Dziewczynka podlewa kwiatki. Robimy 3 kropki. Następne zdanie. Chłopiec segreguje plastikowe butelki. Ile mamy wyrazów w zdaniu? Chłopiec segreguje plastikowe butelki. 4, więc robimy 4 kropki.
Kolejne zdanie. Chłopiec wyrzuca kartonik do kosza. Ile mamy wyrazów w zdaniu? Chłopiec wyrzuca kartonik do kosza. 5, więc robimy 5 kropek. Kolejne zadanie. Rysuj po śladzie, powiedz, co oznaczają przedstawione obrazki. Więc poprawiamy po śladzie, a pierwszy obrazek, co to znaczy? Wyrzuć do kosza lub dbaj o czystość. Następny obrazek to znaczy symbol recykling, to jest symbol recyklingu. Opakowania nadające się do recyklingu. Więc poprawiamy po śladzie. A co to znaczy recykling? Recykling to znaczy, że segregujemy śmieci.